Pewien młodzieniec zapytał najmądrzejszego z ludzi o tajemnicę szczęścia. Mędrzec poradził młodzieńcowi, by obszedł pałac i powrócił po 2 godzinach. Proszę cię jedynie o jedno, powiedział mędrzec, wręczając mu łyżeczkę, na której umieścił 2 krople oliwy. W czasie wędrówki nieś tę łyżeczkę tak, by nie wylała się oliwa. Po 2 godzinach młodzieniec wrócił i mędrzec zapytał go, czy widziałeś arrasy w sali jadalnej? Czy widziałeś wspaniałe ogrody? Czy zauważyłeś piękne pergaminy? Młodzieniec ze wstydem wyznał, że nie widział niczego, troszczył się jedynie o to, by nie wylać kropel oliwy. Wróć i spójrz na cuda mego świata, powiedział mędrzec. Młodzieniec wziął łyżeczkę i znów zaczął wędrówkę, ale tym razem obserwował wszystkie dzieła sztuki. Zobaczył też ogrody, góry i kwiaty. Powrócił do mędrca i szczegółowo zdał sprawę z tego, co widział. Gdzie są te 2 krople oliwy, które ci powierzyłem? Spytał mędrzec. Spojrzawszy na łyżeczkę, chłopak zauważył, że ich nie ma. Oto jedyna rada, jaką mogę ci dać, powiedział mędrzec. Tajemnica szczęścia tkwi w dostrzeganiu wszystkich cudów świata przy jednoczesnej dbałości o 2 krople oliwy na łyżeczce. Jaki morał płynie z tej opowieści? No właśnie, trzeba tak iść przez życie, żeby nie stracić tego, co jest istotne, co jest ważne, co daje życie wieczne, a więc naszej duszy. Tak żyj, żebyś mógł cieszyć się światem, cieszyć się życiem, ale żeby nie stracić tego, co nas łączy z Panem Bogiem, co zapewni zbawienie, co zapewni życie wieczne. Szczęść Boże, do usłyszenia w kolejnych Bożych opowieściach.